Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Michał Kula. Proszę Państwa, to dla mnie wielki zaszczyt, że mogę niektórym z Państwa odpowiedzieć na szereg pytań związanych z moją osobą i z moją działalnością teatralną. Jako że uchodzę za wielkiego gadułę, obiecuję, że będę się streszczał i szybko odpowiadał na pytania. Pytanie pierwsze, Marlena Gazda. Jaką ma Pan metodę na naukę tekstu? Droga Pani Marleno, z tym tekstem to jest bardzo różnie, to znaczy ja nie mam jakiejś specjalnej metody i tak się złożyło, że im jestem starszy, tym się szybciej uczę tekstu, ale ja sobie tak myślę, że najlepszą metodą na naukę tekstu to jest przede wszystkim bardzo dobre skupienie, cisza, spokój. Ja zawsze staram się być skupiony. Kiedy uczę się tekstu, musi być absolutna cisza wokół mnie. Mam swoje miejsca u mnie na wsi, w których to miejscach uczę się tekstu. Kolejne pytanie, pan Jakub Kubicki. W jaki sposób tak diametralnie zmienia pan charakter odgrywanych przez siebie osób, nie przywiązuje swojej osobowości do jednego gatunku, na przykład komedii? Głównie mam na myśli budzącego grozę wuja ze spektaklu Siła Przyzwyczajenia. Tutaj wnoszę pewną poprawkę, że to nie jest wuj, tylko dziadek. Oraz zabawnego przyjaciela z Mayday. Jak wspomina pan swoje role w różnego rodzaju filmach z porównaniem do teatru? Drogi panie Jakubie, bardzo dziękuję za te miłe słowa. No cóż, powiem krótko. Lata pracy, doświadczenie powoduje to, że potrafi się zmieniać. Jeden z moich ulubionych, właściwie mój idol, rektor Łomnicki, zawsze mówił, że ważną rzeczą dla aktora jest, żeby każdą rolę zagrać w sposób inny niż poprzednią. Ja też tak czynię. No, lata pracy nauczyły mnie tego, że potrafię się wcielać w różne postaci. Jak wspomina pan swoje role w różnego rodzaju filmach? Bardzo dobrze wspominam role w filmach. Sprawia mi to ogromną przyjemność i frajdę.
Myślę, że odpowiedziałem panu na to pytanie. Klaudia, Klaudia. Jakie są pana odczucia i wrażenia po zagraniu w filmie Patryka Vegi? Jakie emocje, przeżycia panu towarzyszyły? Proszę opowiedzieć jakąś anegdotę związaną z pana karierą teatralną. Pani Klaudio, pracę z Patrykiem Vegą wspominam bardzo dobrze. Uważam, że jesteśmy bardzo zaprzyjaźnieni z Patrykiem. Zawsze pracuję, pracowało mi się i pracuję i mam nadzieję, że jeszcze popracuję z Patrykiem. Pracowało nam się bardzo dobrze. Patryk jest nie dość, że jest wspaniałym człowiekiem, dobrym, szlachetnym, uczciwym. Jest również świetnym reżyserem, zawsze znakomicie przygotowanym do tworzenia <clears throat> scen na planie. Anegdoty niestety nie opowiem, ponieważ te wszystkie anegdoty z moją osobą związane, szczególnie w młodych latach, są dość smutne i nieprzyjemne, w związku z czym wolałbym o tym nie mówić. Pani Małgorzata Sybirska-Pogoń. Bardzo Cię, Małgosiu, serdecznie pozdrawiam. Wzruszyłem się tym SMS-em od Ciebie. Dziękuję Ci również za pozdrowienia z naszego rodzinnego miasta, czyli z Będzina. Danuta Kubiak. Cóż to dużo mówić, jest Pan znakomitym aktorem. Ściskam Panią, Pani Danusiu, bardzo dziękuję za ten miły komplement. Danusia Wilk. Ja nie pytam, ale najserdeczniej pozdrawiam. Jestem od wielu lat Pana fanką. Życzę dużo zdrowia, jeszcze wielu równie wspaniałych ról i do zobaczenia w teatrze na żywo. Ściskam Panią, Pani Danuto, dziękuję za ten miły komplement. No mam nadzieję, że ta cholerna pandemia wreszcie się skończy i będziemy mieli okazję się spotkać. Kolejne pytanie od pani Ani Kolczarek. Dobro narodowe w naszym mieście, pan Michał Kula, najlepszy mistrz. Czy lubi się pan uśmiechać do słońca? Pani Aniu, bardzo pani za te słowa dziękuję, aczkolwiek za mistrza się nie uważam, ale miło mi, że pani tak twierdzi. Na ogół jestem bardzo pogodnym człowiekiem, więc lubię się uśmiechać do słońca, bardzo, bardzo. Chociaż No, uśmiecham się z tego powodu, że jest piękna pogoda, a w oczy słońcu nie patrzę, bo to razi, prawda, więc i niezdrowo jest, ale bardzo lubię się uśmiechać do słońca. Pozdrawiam panią bardzo gorąco. Iwona Kręciwilk. Gdyby nie był pan aktorem, co chciałby pan robić? Pani Iwonko, ponieważ pochodzę z rodziny lekarskiej i takie były zamiary wcześniej, zanim zdobyłem tego bakcyla teatralnego, aktorskiego, na pewno byłbym lekarzem i na pewno byłbym chirurgiem plastycznym. To mnie zawsze interesowało, no ale moje losy się inaczej potoczyły. Pan Jakub Lizura. Które miejsce w naszym teatrze lubi pan najbardziej? Czy miał pan sytuację, w której zapomniał pan tekstu podczas spektaklu? Lubię wszystkie miejsca, drogi panie Jakubie, w naszym teatrze, ponieważ kocham nasz teatr. Wszystkie miejsca są ciekawe. Oczywiście, że najlepszym dla mnie miejscem to jest scena duża lub scena mała, ale takim uroczym moim miejscem to jest moja osobista garderoba. Mówię osobista, ponieważ wypracowałem sobie przez te wszystkie lata pracy miejsce w tej garderobie. Mam tam ciszę, mogę się skupić, bardzo lubię to miejsce. A jeśli chodzi o zapominanie tekstu podczas spektaklu, oczywiście, że wielokrotnie mi się zdarzyło, że zapomniałem i z jednym z moich kolegów, z panem Adamem Hutyrą, jesteśmy zawsze umówieni na taki myk, że jak ja zapomnę tekstu, to zawsze robię la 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 i on leci dalej i dalej leci przedstawienie. No, często bywa też tak, że trzeba daną kwestię uratować własnymi słowami. Tak też staram się czynić. Wszystko też zależy, jakich się ma partnerów, ale ponieważ mam wspaniałych partnerów, więc nigdy nie ma z tym problemu. Problem jest, jeżeli gramy klasykę. No tam już nie można raczej tekstu zapomnieć, bo nie da się od razu tak rymu stworzyć do danej kwestii. Pani Anna Maria Porada. W jakim fikcyjnym miejscu z książki lub filmu najbardziej chciałby się pan znaleźć? Powiem tak, ponieważ uwielbiam i filmy przygodowe, i książki przygodowe, najchętniej, jeśli chodzi o książkę, to znalazłbym się w Księdze Dżungli, ponieważ kocham zwierzęta, uwielbiam je naśladować, a w filmie bardzo chciałbym kiedyś zagrać w westernie, amerykańskim westernie. Wiem, że to jest niemożliwe, ponieważ Pisałem kiedyś pracę magisterską na temat westernu, więc ten gatunek filmowy jest mi bardzo, bardzo bliski i uwielbiam to. Pani Ewa Szczerkowska. Ja pytania nie mam, chciałam tylko napisać, że pan Michał Kula to wspaniały aktor. Pamiętam pierwsze spotkanie z nim, to był spektakl Czekając na Godota. Boże, kochany, Pani Ewunia, jak to dawno temu było. Natomiast dziękuję Pani za te piękne słowa. Ściskam, pozdrawiam bardzo serdecznie. Pani Agnieszka Łukasik, jaki ma Pan przepis na pogodę ducha? No tak, wcześniej koleżance odpowiedziałem na temat uśmiechania się do słońca. Jestem człowiekiem pogodnym, nie mam żadnego przepisu na pogodę ducha. Staram się uśmiechać, bo trzeba o kłopotach, troskach codziennego dnia zapominać, a im się człowiek więcej śmieje, tym jest i zdrowszy, i ta pogoda ducha zawsze w nim tkwi. Pani Urszula Adamczuk, czy tak bogaty bagaż różnych ról aktorskich nie zagłusza Pana osobowości? Pani Urszulo, nie zagłusza mojej osobowości, ponieważ wychodzę z założenia, że teatr to jest teatr, film to jest film, a życie to jest życie. Wtedy jestem aktorem, kiedy gram na scenie, kiedy gram w filmie, a w życiu jestem sobą. Nienawidzę aktorów, którzy grają w życiu. Są jacyś tacy dziwni. Zawsze z tym walczyłem, więc absolutnie te wszystkie role nie zagłuszają mojej osobowości. Pan Sebastian Rymarczyk. Dzień dobry, panie Michale. Kiedy większą radość i zadowolenie miał pan, jeśli chodzi o sztuki teatralne? Czy gdy zaczynał pan jako początkujący aktor, czy w czasie obecnym, pomijając czas pandemii? Jakby pan miał określić jako cenniejsze przedstawienia, to który to by był okres? Z lat początkujących czy obecny? Serdecznie pozdrawiam, Sebastian. No, panie Sebastianie, oczywiście, że czas obecny, pomijając pandemię, chociaż w czasie tej pandemii na szczęście mam co robić i robię dużo, nagrywam wiersze, piosenki itd., itd. Natomiast młode lata, no, byłem raczkującym aktorem, niezbyt ciekawe wspomnienia mam. Uczyłem się dopiero tego zawodu, w związku z czym wolę obecne czasy. Im człowiek dłużej pracuje, tym jest bardziej rozwinięty i tak dalej.
Najciekawsze role dla mnie, bliskie mojemu sercu, to jest sztuka, rola Szmuela Szprola w sztuce Sprzedawcy Gumek i rola Garibaldiego w sztuce Bernharda pod tytułem Siła przyzwyczajenia. Łukasz Gok. Panie Michale, czy znajduje pan czas na sport w swoim prywatnym czasie? Czy jest pan fanem którejś z dyscyplin? Czy śledzi pan poczynania naszych częstochowskich żużlowców, włókniarz, piłkarzy Raków, Skra, siatkarzy? Ukłony i szacunek za wszystkie teatralne role, które pan odgrywa. Bardzo dziękuję za te ukłony. Również kłaniam się panu, panie Łukaszu. Oczywiście, że się interesuję sportem. Moją taką ulubioną dziedziną zawsze było pływanie i tenis stołowy. Na śledzenie żużlowców w Częstochowie no niestety nie mam czasu. Uwielbiam też naszych piłkarzy, Raków Skrę, siatkarzy. No ale żeby te mecze oglądać i tak dalej, i tak dalej, to trzeba mieć na to czas. Ja niestety bardzo jestem zapracowany, a nie zawsze wszystko można obejrzeć w telewizji, ale jak najbardziej dopinguję tym wszystkim dyscyplinom sportu. Ale tak jak wcześniej powiedziałem, moim ulubionym sportem to jest pływanie i tenis stołowy. Natomiast w wolnej chwili bardzo dużo jeżdżę na rowerze i to mi też olbrzymią przyjemność sprawia. Pani Wiktoria Owczarek, co lubi pan robić w wolnym czasie? W wolnym czasie, pani Wiktorio, ponieważ mieszkam na wsi, to robię następujące rzeczy. Czyszczę nasz mały basenik, gdzie mi to zajmuje 5 godzin, bo jeszcze trzeba wody nalać. I zawsze jak go wyczyszczę, napuszczę wody, to nie ma oczywiście pogody, albo jest tylko 2 dni. Więc teraz postanowiłem, że nie będę się tym zajmował, ale mam ulubione zajęcie typu koszenie trawy, ścinanie drzew. No to, co człowiek zawsze robi wokół własnego domu, to mi sprawia olbrzymią przyjemność i pozwala mi zapomnieć o troskach, problemach i jest to taka odskocznia. Także Panu Bogu bardzo dziękuję, że mieszkamy na wsi. Pani Marta Borowik, jaki jest Pana ulubiony serial?
No oczywiście ulubione seriale to tylko te, w których ja gram, <laughs> ale nie, żartuję. Nie mam specjalnie ulubionego takiego serialu. Wszystkie seriale lubię, uwielbiam oglądać filmy, także nigdy się nad tym nie zastanawiałem. Julian Nowicki. Jakie najbardziej synonimiczne wyrażenie zastosowałby pan do sezonu teatralnego, chcąc oddać w skondensowanej postaci to, czym sezon teatralny jest dla pana, jaki jest pański sposób jego postrzegania, czucia, pojmowania? Panie Julianie, powiem krótko. Każdy nowy, rozpoczynający się nowy sezon to jest dla mnie wielkie święto. Bardzo to przeżywam, tęsknię. Będąc na wakacjach, czy nie będąc na wakacjach, to zawsze tęsknię i mówię do mojej małżonki, kiedy się wreszcie ten sezon zacznie. Uwielbiam grać, uwielbiam swój zawód, kolegów, koleżanki, także teraz ubolewam nad tym, że no niestety teatr mamy zamknięty przez tę diabelską pandemię. Mam nadzieję, że to się skończy i wreszcie sezon następny przynajmniej normalnie zaczniemy. Dziękuję panu i serdecznie pana pozdrawiam. Pani Vanessa Mi. Chyba dobrze przeczytałem nazwisko. Co jest dla pana najważniejsze w życiu? Czym częściej się pan kieruje? Sercem czy rozumem? Pozdrawiam. Ja również pani Vanesso, pana serdecznie pozdrawiam. No oczywiście, że przede wszystkim kieruję się sercem, bo dla mnie najważniejsze w życiu jest miłość, wiara i bycie człowiekiem. To jest dla mnie najważniejsze w życiu i najważniejsza jest dla mnie rodzina. Weronika Kowalik. Jakie ma pan rady dla młodych osób, które wybierają się do szkoły teatralnej? No cóż, moje rady są takie, żeby się najlepiej nie wybierać do tej szkoły teatralnej, ponieważ jest to bardzo ciężki, wymagający wielu poświęceń zawód. A jeżeli się już wybierze ten zawód, to trzeba, polega to na tym, że to trzeba tak chcieć robić, tak ten zawód kochać, żeby nie odwalać byle jak swojej roboty, to wtedy jest to sens. A jeżeli młodzi ludzie myślą kategoriami, że jak skończy szkołę teatralną, to tylko pójdzie do serialu i będzie grał w filmach i trzepał kasę, to jest w dużym błędzie, bo podstawową Podstawową taką zasadą to jest przede wszystkim teatr. Tego zawodu przede wszystkim uczy teatr, a filmy to jest insza inszość. Ale najlepiej wybrać sobie inny, bardziej popłatny zawód. Pani Izabela Pieńkowska, którego aktora ceni pan najbardziej i czy ma pan swojego idola? Moim idolem, mam dwóch idoli, to jest nieżyjący już genialny aktor, król, mój mistrz, mój były rektor, pan Tadeusz Łomnicki. To jest mój idol, jeśli chodzi o polskich aktorów, a jeśli chodzi o zagranicznych, to największym moim idolem jest Anthony Hopkins. No i to tyle. Pozdrawiam serdecznie pani Izabelo. Anna Maria Porada. Jakie było najpiękniejsze miejsce, które pan w życiu odwiedził? Pani Aniu, przyznam się, że nie pamiętam, ale wszystkie miejsca, które odwiedzam, a podróżuję bardzo dużo, to uwielbiam. Wszystkie miejsca są piękne. Polska jest piękna, kocham nasz kraj. Ale chyba najpiękniejszym miejscem to jest to miejsce, w którym obecnie od 13 lat mieszkam, które kocham najbardziej. Ada Ciesielska. Czy doświadczył pan w swoim życiu chwil zwątpienia, chcąc tym samym porzucić aktorstwo? Tak, pani Ado, ponieważ w takich, a nie innych czasach studiowałem, skończyłem studia, dostałem się do jednego z najlepszych teatrów w Polsce, w Poznaniu. Był to Teatr Nowy pod dyrekcją pani Izabeli Cywińskiej. No niestety były to takie czasy, gdzie młodzi aktorzy bardzo często przez starszych kolegów byli gnębieni i tak wtedy właśnie miałem taki moment zwątpienia. Nawet chciałem zrezygnować z tego zawodu, ale ktoś mi tam wytłumaczył, że jeszcze nie spróbowałeś, a już chcesz rezygnować, no więc postanowiłem spróbować. Na pewno bym tego zawodu na żaden inny nie zamienił. Tomasz Serwiak. Która z odegranych ról sprawia panu największą przyjemność? No na to poniekąd pytanie, poniekąd odpowiedziałem wcześniej. Dwie mam takie ukochane w ostatnich czasach role, to jest Szmuel Szprol z przedstawienia Lewina, sprzedawcy gumek, i Garibaldi z Siły Przyzwyczajenia w reżyserii mojego ukochanego aktora André Ochodlo. Drodzy Państwo, mam nadzieję, że Odpowiedziałem Państwu rzetelnie na te wszystkie pytania i że jesteście Państwo usatysfakcjonowani. Jeszcze raz powtarzam, że dla mnie to był i jest wielki zaszczyt. Zapraszam oczywiście Państwa do naszego uroczego teatru. Jak minie pandemia, mam nadzieję, że się będziemy częściej spotykać. Wszystkiego dobrego, dziękuję za uwagę. Kłaniam się, ściskam.